Jeżeli jesteś mężczyzną, który ma za dużo tłuszczu na brzuchu, za mało mięśni i przez to czujesz się nieatrakcyjnie w swoim ciele, to musisz wiedzieć, że jestem jedynym trenerem, który jest tak pewny tego, że zmieni Twoją sylwetkę, że dam Ci gwarancję efektów lub zwrot zainwestowanych środków. Od chudo-tłustego do atrakcyjnego to program współpracy ze mną, który gwarantuje, że schudniesz w 3 miesiące od 4 do 12 kg. Stracisz tłuszcz, zbudujesz mięśnie i wyrzeźbisz atrakcyjną męską sylwetkę. Gwarantuję efekty lub zwracam pieniądze. Najbardziej skuteczny plan treningowy oparty o metodę MSP na budowanie mięśni. Najbardziej skuteczna dieta z przykładowym jadłospisem na utratę tłuszczu, szczególnie z brzucha. Wsparcie specjalisty od budowania atrakcyjnych sylwetek u mężczyzn i wiele, wiele więcej. Program gwarantuje, że schudniesz od 4 do 12 kg w ciągu 3 miesięcy, budując mięśnie i tracąc tłuszcz. Z chudo-tłustego ciała zbudujesz atrakcyjną męską sylwetkę, a dzięki niej poczujesz się lepiej, pozbędziesz się wstydu, kompleksów, niskiej pewności siebie, zaczniesz być dumny z tego, jak się prezentujesz, twoja pewność siebie znacząco wzrośnie, twoje poczucie własnej wartości również znacząco wzrośnie, a ty będziesz się czuł lepiej i będziesz również odbierany lepiej przez inne osoby. Oczywiście jako osoba zdeterminowana, zdyscyplinowana, konsekwentna, atrakcyjna i pewna siebie. Czyli po prostu jak mężczyzna odnoszący sukces. Jeżeli chcesz dołączyć do programu Od chudo tłustego do atrakcyjnego z gwarancją efektów, to zostaw komentarz program lub napisz do mnie taką wiadomość prywatną, a wyślę Ci ankietę wstępną i zobaczę, czy mamy przestrzeń do takiej współpracy.